Dzień dobry. Przyszła do mnie paczka z Allegro od nowego sklepu. Zobaczymy, czy będę tam coś kupować. Zamówiłem tani śpiwór i zamówiłem taką karimatę, podkładkę do siedzenia. Zobaczymy, w jakim to przyszło stanie, jaka jakość. Ceny śmieszne, bardzo tanie. Także nie wyobrażam sobie super jakości, no ale wiadomo. Zobaczcie, taka podkładka turystyczna pod tyłek. Trochę malutka, na zdjęciach wyglądała wie-, jako większa. No, myślę taka na jeden półdupek, no, dorosłego człowieka. Może być, z braku laku może być. Ale jakościowo słabiutka. Zobaczymy śpiwór. Śpiwór letni. Minimalna temperatura komfortu to plus pięć stopni. Zobaczcie, przeszycia są dosyć dobrze widoczne. Materiał jest taki, nie powiem ceratowy. Taki, no to poliester, wiadomo. Jest to, yy, jest to śpiwór z kapturem. dwa metry dziesięć centymetrów długości całość. Czyli spokojnie ja mam prawie sto osiemdziesiąt pięć wzrostu, to będzie dla mnie pasować. Powiem Wam, że to jest drugi śpiwór, który kupiłem na Allegro. Pierwszy odesłałem. Też kupiłem takie tanie badziewie, bo wiecie, teraz jest sezon, to tak na szybko się kupuje. Ale widzę te pikowania, jest uzupełnienie. Właśnie rozpinam zamek. Spinka zamka jest aluminiowa, sam zamek jest plastikowy. No ale, ale jak na razie, jak na razie jest wszystko dobre. O, jest to taka wielka kołdra, można z tego wielką kołdrę zrobić. Albo połączyć lewy z prawym. To chyba kupiłem lewy, ale powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. dziesięć stopni, piętnaście stopni to spokojnie starczy mi na lato. Teraz na wypady na kajak. Słuchajcie, zapłaciłem trzydzieści osiem złotych. Także brać, nie wybierać. Bardzo fajna sprawa. Poddupnik taki sobie, ale jest ok. dziewięć złotych. Trzymajcie się, hej.